Co się tu dzisiaj wydarzyło?
E, No, mamy otwarcie naszej nowej inwestycji, półtora hektarowej szklarni w najnowszej technologii hydroponicznej, e, w której produkujemy e, sałaty oraz zioła jakości produktów bio.
Jest to druga szklarnia, tak? Czyli po sukcesie można powiedzieć pierwszej i odbudowujecie się Państwo.
Tak jest. Pierwsza szklarnia powstała w dwa tysiące dwudziestym roku. Dziś otwieramy drugi obiekt, identyczny, półtora hektarowy, ale mamy już też w planach otwarcie kolejnego w kolejnym roku o identycznej kubaturze. Produkty, które my wytwarzamy, one się idealnie wpisują we wszystkie megatrendy, głównie te z-, z-, związane z, ze zdrowym odżywianiem się. E, Produkty, które wytwarzamy, są, mają certyfikat, e, ekologiczny. To są produkty jak najbardziej naturalne. My jedynie dzięki technologii jesteśmy w stanie produkować to lepiej i jeszcze, jeszcze, jeszcze w bardziej zrównoważony sposób niż w tradycyjnym rolnictwie. Więc, e, tak, to jest, to jest taki moment, w którym, w którym czujemy, że rzeczywiście, e, tego typu produkty, e, zdobywają coraz, e, więcej serc, e, konsumentów, z czego bardzo się cieszymy.
Jaki jest czas od chwili wyjazdu tu stąd do półki sklepowej?
To jest jedno z na-, jedna z naszych przewag rzeczywiście, ponieważ te produkty, które my sprzedajemy, one są żywe. My je nawet nazywamy żywymi sałatami i żywymi, e, ziołami, ponieważ sprzedajemy je razem z bryłą korzeniową. E, Produkt, który jest, e, w pierwszym dniu, w jednym dniu zbierany, po czterdziestu ośmiu godzinach trafia na półki sklepowe. Czyli można powiedzieć, że nie ma nic bardziej świeżego niż, e, niż nasz produkt, ponieważ nie dość, że on sp-, spędza bardzo mało czasu w tym łańcuchu logistycznym, to jeszcze, e, ma korzenie, ma, e, ziemię i żyje. E, Jako grupa Green Holding, Green Factory, e, my łącznie w całej grupie zap-, zatrudniamy półtora tysiąca osób. Oczywiście mamy zakłady w różnych częściach Polski, ale dwa duże, czyli nasza, e, nasz biznes S V I, e, ale również, em, obok tutaj si-, siostrzana firma Green Factory. To są bardzo duzi pracodawcy w regionie. Ja, ja mogę, e, tylko zachęcić, e, Państwa konsumentów, e, do tego, abyście szukali naszych produktów na półkach sklepowych, we wszystkich największych sieciach, e, detalicznych. E, można je dostać. To są naprawdę zdrowe, naturalne produkty produkowane lokalnie tutaj w, e, gminie Załuski. Serdecznie zapraszam.